Piątek, piątunio, siedem stopni, zaczynamy pracę. Ubrałem się jak na Syberię, więc zimno nie powinno mi być. Tam pod światłami jakiś Glover stoi. Mamy cynamonkę, więc musimy skręcić tutaj w lewo. Znaczy w sensie zawrócić, ale dobra, wjedziemy i zawrócimy. Zamówienie za jedenaście złotych, tak myślałem, że to nie będzie, wiecie, na drugą stronę ulicy, tylko no na Górnośląską. Daleko, daleko będziemy jechać. Ten cofa, to tak boczkiem go zrobię. Cześć Glovo. Dzięki. To są naleśniki z pistacją, mal- malinami i lodami, także na taką pogodę w sam raz. No i zajebiście, jeszcze nam dołożyli kebab papajdy, czyli mamy dwa zamówienia jednak. A klientów mamy i tak obok siebie praktycznie, także git, jedziemy do kebaba. Ja jestem ciekawy, jak będzie dzisiaj z przyczepnością opony przy takiej temperaturze. Mam nadzieję, że nie będzie nas tutaj nigdzie ślizgało. Jak wiecie lub nie, w M T K jest opona z tyłu gruba, a czym grubsza opona, tym na zimniejsze dni słabo się klei. Ale może przez to, że są nowe, to tak nie będzie takich problemów. Zobaczymy, jak temperatura jeszcze bardziej spadnie, co się będzie działo. Ten moto taki skurzony. Tutaj stopka cała taka brudna. A, ze smaru. <laughs> A to Majek dowalił ładnie smaru. Cześć Glovo, za ile będzie? Dobra, jak mamy trzy minutki czekania, to wam pokażę. Nowa szyba mi przyszła. Co sądzicie? Jest mniejsza? Większość osób stwierdziło, że jednak ta duża jest lepsza. Mi osobiście chyba bardziej ta duża siedzi. Dzięki. Dzisiaj w ogóle nowe termo testuję. Kupiłem wczoraj w Decathlonie i szczerze jestem ciekawy, czy przy takiej temperaturze mi pomogą. Dałem prawie dwieście złotych, więc powinny działać. Najzimniej jest mi w łapy i w uszy. Co prawda na rękach mam tutaj grzane manetki, więc powolutku się te ręce zagrzewają. A na uszy to jest dobra pora, żeby ich wyprzedzić, to tak. I założyć kominiarkę zimową. Jest tam kawałek prostej. Dobrze, trzeba się rozgrzewać powolutku. Tydzień czasu nie jeździłem. I po takim tygodniu jak wracasz na moto, takie uczucie jakby motylki w brzuchu, że możesz na nim jechać, jesteś podjarany. Ja nawet nie wiem kiedy oni tutaj asfalt nowy położyli. Przecież dwa tygodnie temu to były takie dziury, że można było zęby stracić. A, ale już mnie normalnie parzy ta, ta kierownica. Chyba zaczniemy biegać z tymi zamówieniami, to też się może rozgrzejemy. Dobry. I wszystko. Ty, normalnie konie. Och, ten aż narobił ze stresu. Dobra, to jedziemy stąd. A wiecie, że normalnie bym się przejechał na takim koniu? Tylko tak szybko, galopem. Ej, my tu mieliśmy skręcić. Dobra. Naprawimy swój błąd. Zrobimy tak. O. I tutaj. Panu, tak? Wszystko. Dzięki, do widzenia. O, nowy McDonald's. <laughs> osiem złotych znowu, ja pierd... Jeżeli do tego maka jest dwa i pół kilometra, do klienta może być z kilometr. Nie, no to to jest pojebane, jakie są tutaj stawki za kilometr. Niby nowego maka otworzyli, ale jakoś tak, zobaczcie, no puściutko tu jest. Puściutko to ja też mam w baku. Trzeba koniecznie jechać zatankować. No, zamówienie niby gotowe.
A czemu pokazuje na tym, że jest gotowe? Bo mi przyszło powiadomienie, że zamówienie jest gotowe do odbioru.
No to dopiero co się wydrukowało teraz.
Aha.
Trzeba poczekać chwilę.
Czego ja się mogłem innego spodziewać? Tą część dłoni mam ciepłą, a jak chwycę za palce, to są takie zmarznięte. Muszę tą manetkę, jak jest manetka, muszę tak bardziej ją tutaj palcami złapać. O, tak bardziej. Żeby mi też tu po palcach grzało.
Ja tu jestem gotowe.
Dobra.
Nie, gotowe wszystko.
Spoko. jeden przecinek trzy kilometra. To pracownik mnie w błąd wprowadził. Jej się chyba zamówienia pomyliły. Na Glovo chyba najbardziej się opłaca właśnie na takich dystansach jeździć. Jak zrobisz cztery kilometry za osiem złotych, to masz dwa złote za kilometr. Szybko dojedziesz do punktu, szybko do klienta. A jak robisz dziesięć kilometrów za piętnaście złotych, jakby tutaj nie ma logiki, nie ma sensu, po prostu. Dobry. Wszystko. A, znowu ten sam mak, tym że za osiem siedemdziesiąt. Uff. Ale mnie gościu zlękł. Powiem wam, że klei dobrze, ten asfalt po prostu, on tak jak... jakby na wiosnę, no. Tu sobie zawrócimy. Zalejemy za skromne trzydzieści złotych, byle żeby tylko mieć na, na dojazd. Ja sobie po pracy zatankuję do fulla. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, że zawsze gdy idę do pracy, to nie mam paliwa. Nie wiem, czy ktoś mi go spuszcza po prostu, czy co. Tą benzynkę za trzydzieści parę złotych, blikiem i, i wszystko. Black mi zjechał, fajnie. O, jaki ekspres. Dzięki. Opowiem wam historię, jak przyjanuszyłem na pinlocku w kasku. Dałem za niego osiemnaście złotych zamiast trzysta. Co to jest pinlock? To jest taka wkładka do szyby w kasku. Ona jest tak na wysokości oczu i w ogóle nie paruje. I szczerze jest to osiemnaście złotych najlepiej spożytkowane w ostatnim czasie. Jeszcze okulary powsikałem taką antyparą. Patrzcie. Nic nie paruje. Teraz ja mogę jeździć. Aż mi się w głowie zakręciło, ja pierdzielę. Jest dopiero czternasta, a ja ziewam. Zły znak.
A ja chciał, żebyś przekazował.
O. <laughs> Halo, policja.
Tego się nie spodziewałem.
Czego?
Ciebie.
A.
Napiwek.
O.
Miałem jakieś drobne, to trzymaj.
<laughs> Dzięki bardzo, miłego. My dzisiaj na centrum nie pojedziemy, znowu mak, ten sam. Dostaliśmy w cashu osiem złotych tipa i za tamte zamówienie było też jakoś osiem z hakiem, czyli szesnaście ponad złotych za, za taki dystans. Bardzo fajna sprawa, ale no napiwki takie to się rzadko spotykają. Nie, kur... Stacja kolejowa czy peron, tak po śląsku to bana, a pociąg to cuk. Te pociągi w większości przypadków jeżdżą puste, nie wiem, jak im się to opłaca. <laughs> Ja chłop ze szlugiem. No takiego asa to chyba jeszcze nie spotkałem. Ja uwielbiam dźwięk tego wydechu z tymi popsami. To jest... To jest coś pięknego. I znowu gotowe. Szkoda, że tutaj nie ma też parkingu. Z tej strony by się fajnie podjeżdżało. O, stoi. No, tu nie ma innych kurierów, tylko ja będę tutaj jeździł. <laughs> No. Pierwsza gotówka do pobrania, też powiedzmy sobie szczerze, byłoby to dziwne przy takiej ilości ludzi, czy w ogóle nie ma ludzi w tym maku, żeby jeszcze czekać na te zamówienia, nie? Jeżeli byłyby większe stawki i wszystko na gotowo, to ja mogę z takim makiem jeździć cały czas. Dla mnie to jest bez różnicy, jeżeli miałbym zarobić pięćdziesiąt złotych na godzinę, dostarczając tylko maki, a jeżdżąc po innych restauracjach, przecież to na jedno wychodzi, nie? Uwaga, uwaga! Dobrze, dobrze tak ma być. Nie wiem gdzie jestem, nie wiem gdzie jadę, ale buja. Oby ta kola przeżyła. Dobry. Ja się już martwiłem, że nikogo nie ma.
Nie, spokojnie jestem.
czterdzieści osiem tam jest do zapłaty. pięćdziesiąt i stówka. Dobra, to wezmę. Bo tu złotówka, tu złotówka wypadła.
To dla pana. To dla pana, proszę, jako napiwek.
Dobra, tą złotówkę oddam. O, dzięki. Hopa i hopa, wszystko. Zgadnijcie, jakie dostałem zamówienie, no. No takich akcji chyba jeszcze nie było. W sumie jak on tymi popsami tak wali, to może w maku słyszą, że już przyjechałem. Kurde, musimy je podkręcić. Wtedy na pewno będą <laughs> słyszeć. Ale leci mordeczko. Oni się tam nie pierdolą, a ja jadę tak. Brum, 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 trzydzieści na godzinę. Znowu gotowe. <laughs> Kur- nie wierzę. Jeszcze raz dostanę tego maka, to to wyrzucę, bo... Naprawdę, ile można. No tak, tak. Ty, jeszcze dostałem do tego <laughs> zamówienia. Nok. Ale dzisiaj kombosy idą, ja pierdolę, no nie wierzę. Teraz jedziemy odebrać noka i potem z dwoma zamówieniami będziemy jechać do klientów. Ja już tu piąty chyba, albo szósty raz przejeżdżam koło salonu Yamahy. Dzisiaj na pewno będzie dużo zamówień dostarczonych i ch... zarobek. Glovo?
Glovo, tak?
No. Dzięki. Nawigacja chciała inną drogą poprowadzić, bo tu jest wielki korek, ale... Zaczyna mi strasznie po jajcach wiać i to mi się strasznie nie podoba. Więc raczej nowe termo egzaminu nie zda, chyba że założę termo na termo i jeszcze spodnie. Główka pracuje. Dawaj z tą betoniarą, trzy razy szybciej. A Lubar to on tu skręca, dobra.
Wow, wow, wow. Ale bym się w auto. Aha. To jest jakiś blok mieszkalny normalnie? Po zamówienie? Dobra. Wszystko, dzięki, miłego. Ja nie wróżę nic dobrego nam po tym zamówieniu. Jak widzę, że jadę na niewiadom, to... to tylko i wyłącznie rydułtowy. Ej, kurwa, co ja mam cię z tym przejeżdżaniem? Jezu, się wystraszyłem. czterdzieści pięć. Tak, o. Hop. Hop, oj. Coś tam delikatnie kapie. I wszystko. Dzięki, miłego. Uwaga, uwaga, i co? Kebabin rydułtowy. Wiedziałem o tym, że tak będzie. No i strzałeczka rydułtowy w prawo. Tego zamówienia nawet nie ma sensu odrzucać, bo na Rydułtowach jest jeszcze mak, jakieś knajpki, inne kebaby, więc wiecie jak to jest, z deszczu pod rynnę. Jedno przepiszesz, a dostaniesz drugie w tym samym mieście, więc... Znowu ten trójkołowiec śmieszny. <laughs> Żeby nie było, jest szansa, że z Rydułtów pojedziemy aż na Rybnik po jakieś zamówienie, ale to jest tak jakby wygrać szóstkę w totka. Tutaj gdzie się nie obrócisz, to wszędzie są tablice S W D, a różne historie się słyszy o S W D. No nie gadaj, co to jest? Ursus? Tak, Ursus, Ursus, u, kurwa. Ursus trzysta trzydzieści? Tak z dwojga złego to może i fajnie, że wam coś nowego pokażę, a nie tylko ten Rybnik, Rybnik. <laughs> No tutaj to elegancko mogę sobie na moto podjechać. Samochodem to tu jest taka padaka, żeby gdzieś zaparkować. Dzięki. To jaka ulica ofiar, ofiar terroru. Jedziemy na osiedle Orłowiec, centralnie gdzie jest mak. Także po tym zamówieniu żadną nowością nie będzie, ała, studzienka, że dostaniemy maka. Ale drogi to chyba jednak są lepsze w Rybniku. Zdecydowanie w Rybniku. Szczerze, na moto chyba tu nigdy nie dostarczałem. O, znowu ziewam. Wszystko. Ja wam to mówię, dostaniemy maka. Ładna dwa, dziesięć złotych. Ale jak zamówienie za dziesięć złotych, to myślę tak z pięć kilometrów będę jechał do klienta. Jak tak chucham w tym kasku, to widzę, że tutaj mi paruje, a tutaj nie. Za osiemnaście złotych mieć pinloka, to jak wygrać życie. Akurat. Poli, policemany, tak to się mówi. Właśnie w tym maku były chyba rekordy bite, jeżeli chodzi o czas oczekiwania. osiem sześć siedem. Dzięki. Ja normalnie dzisiaj zgłupieję. To jest nie do wiary. No, my się już kierujemy bliżej Rybnika, także nie ma źle. cztery kilometry ciągnięcia się za S W D. No tak, bo tam z daleka, jak widzicie, ciężarówka jedzie, zawali droga i korek się potem robi. A gdzie się ta ciężarówka podziała? To jest dobre pytanie.
Ej, korweta znowu! Ja się jaram jak dziecko, gdy widzę takie samochody, bo w dużych miastach to jest normalność. Lambo, Ferrari. W Rybniku jak spotkasz jakieś lepsze auto, to, to wiesz. Tam pan napisał, że brak dojazdu do...
Grove Street.
A nawigacja tak samo poprowadziła bez tej...
Grove Street.
Także...
No może już to zmienili, bo nas tutaj odcięli z kuli tego ronda.
No... Wszystko jest.
Super, dzięki.
Dzięki, do widzenia. A widzę, że tutaj nie ma nigdzie przejazdu, ale spoko, my sobie poradzimy. To może zejdę sobie z moto zaraz, żeby nie było przypału. Bo tu jest obwodnica, także no źle nie trafiłem. A, bo ten pan mówił, że tutaj rondo jest zamknięte, czyli tutaj jakiś dojazd będą mieli. Jedź. Jedziemy na Rybnik powolutku, ale wieje w tym kasku, no nie da się jeździć. Po co ja tą szybę zdejmowałem? Kamerę schowam, żeby mi nie wywiało jej przypadkiem. Tego to się nie spodziewałem, że my tak szybko zajedziemy na Rybnik. I <laughs> ja. Te ziutki to dobre agenty. Jak będziecie to oglądać, to w tym kasku nie da się jechać. Urywa, urywa łeb. My tu śmiechy, chichy. Od trzynastej do piętnastej usiądźcie, bo padniecie. dziewięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt. To jest jedna z najlepszych godzinówek, jakie wykręcaliśmy na filmach. Zrobiłem dziewięć zamówień w dwie godziny, czajcie to. Ja idę się grzać, a dla wytrwałych w komentarzu M T zero dziewięć.